Siemanero, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Słuchajcie, mamy piątek i co? Hanię odebrałam z przedszkola i zostałyśmy zaproszone całą rodziną do jej koleżanki. Tam będzie basen, tam będzie takie ala party, bo teraz dzieci mają tydzień wolnego, więc niech korzystają. Nie są to urodziny, tylko to takie będzie party, zabawa dla dzieci. Jak najbardziej jestem za. Będziemy musiały iść tylko do sklepu, pokupować jakieś tam pierdółki, słodyczki, no jak to na party. Niech się dzieci wyszaleją, wiecie, niech korzystają z życia. No, teraz mamy takie życie porąbane, wiecie, pełne stresów, na świecie różne absurdy, ale nie będziemy się tym przejmować. Robimy swoje, żyjemy swoim życiem po prostu, tak jakby nic innego nie istniało. Słuchajcie, no to idę do sklepu, pokupuję jakieś pierdółki. Dzisiaj jest dzień mamy. Złożyłam życzenia mojej mamie. No niestety już jej nie ma z nami. I tak właśnie patrzę na dziewczynki i mówię, one są tak podobne do mnie. Ja bardzo podobnie wyglądałam. Muszę znaleźć zdjęcia i pokażę Wam któregoś dnia, jak wyglądałam, jak byłam mała. Po prostu cała Hania, cała Hania. No. Szkoda, że moja mama nie widziała Hani ani Szarlotki. Nie widziała większości wnuków, prawnuków z mojej całej rodziny. No tak, tak się życie układa. Młodo umarła, ale nie będziemy się smucić. No. Misiek przyjedzie później, także obiad już będzie. Dzieciaki coś tam zjedzą na szybko i zaraz po szkole i pójdziemy. Umówiłam się dzisiaj na czwartą godzinę. O trzeciej dzieci kończą, także zanim zjedzą obiad, mogłabym tam ewentualnie wziąć też ze sobą jakąś, nie wiem, pizzę czy coś, żeby tam zjadły, ale nie, niech zjedzą tutaj i tam pójdziemy z jakimiś smakołykami. Jak się ten dzień ułoży, nie wiem, zobaczymy. Pewnie to będzie vlog dwudniowy, nie jestem pewna. Myślę, że od razu tego filmiku nie udostępnię, tylko po prostu za kilka dni, bo chcę sobie odpocząć od social mediów. Tak jak sobie obiecałam, tak chcę zrobić. No, w ogóle to Wam powiem. Ostatnio jak śmieciarka jeździła i zbierała te śmieci, ja wracałam z Hanią z przedszkola, no i widzę białe auto, Fiesta. Mojego sąsiada, co nie? No i kochani, widzę, że auto jest, drzwi otwarte, a on wisi tak Po prostu wisi, znaczy siedzi i ta głowa zwieszona. No i zaczęli się ludzie interesować. Tam ci ludzie, co tą śmieciarką jeżdżą i co zbierają te śmieci. Ja też się tak, oni się patrzą na mnie, ja się patrzę na nich. Ja wiem, że ta cała rodzina, to oni tam się szpikują różnymi tymi dopalaczami, tymi rzeczami, co nie? No ja się wystraszyłam, mówię, kurde, no nie żyje, no nie żyje. Drzwi otwarte. No i podchodzę, pukam go tam, patrzę, czy oddycha, czy nie oddycha, ale się obudził. No i mi podziękował, że się, wiecie, zainteresowałam, co nie? No tu człowiek nie wie. Może gdzieś tam zszedł, bo dragi brał, może jakiś zawał miał, może tam, nie wiem, no lepiej sprawdzić, może pijany. Także, no, a dzisiaj policja zgarnęła znowu następnych tych, co roznoszą. Także nieźle, nieźle. Jak jednych zgarnia, to się następni zaraz pojawiają, co nie? No, teraz widzę, że się biorą za to i to bardzo. No dobra, kochani, uciekam i widzimy się później. Także życzę Wam miłego dnia, dobrej kawusi, żebyście sobie miło czas spędzili tutaj na tym moim filmiku. No i co? Buziaczki i do zobaczenia za chwilę. Pa, pa! Wiecie co, tak sobie włosy rozpuściłam, zaraz je rozczeszę, ale one są takie lekko tłustawe, chociaż nie powinny być, bo wczoraj myłam. Chciałabym je troszeczkę podprostować i wiecie co, użyję sobie, kto tam gębę drze? Jakiś Anglik. Użyję sobie może tego szamponiku suchego. Rzadko kiedy używam szampony suche teraz, ale nie mam czasu teraz się bawić, makijażu poprawiać, zmywać i tak dalej. Szkoda mi tego makijażu, więc sobie użyję tego szamponu. Wymasuję głowę. Odrosty mam takie nie za duże, ale kochani, teraz chcę dać odpocząć swoim włosom, bo one są cienkie, delikatne, wiecie, podatne na różne stresy, na czynniki takie jak gorąc, chłód. Mój skalp jest bardzo wrażliwy, więc nie będę używała żadnych farb, żadnych tam, wiecie, nawet takich półfarb, bo po prostu się boję. Mam bardzo cienkie włosy, więc chcę mieć włosy, no, może w ten sposób. Mogłabym użyć jakichś szamponów takich tonujących, ale nic nie będę robiła, na razie jest wszystko ok. No, może troszeczkę leciutko dzisiaj podprostuję, bo ja nie chcę, ja chcę bardzo rzadko używać takich różnych z użyciem gorąca rzeczy, wiecie. Nawet mając preparaty, jakieś tam spreje czy olejki, to mimo wszystko nie chcę zbyt często traktować moich włosów tymi prostownicami, lokówkami i tak dalej. Mam też taką fajną lokówkę stożkową, mogłam sobie zakręcić, ale przecież ja idę tylko na domówkę. O, idzie moja Lizzie, idzie na kawę. Także trzymajcie się, na razie. No haje, zobaczcie, jaki mam volume na głowie. Zaraz sobie tutaj wyczeszę ten pióropusz cały. Zaraz sobie tutaj wyprostuję włosy. Jest u mnie Lizzie. Say hello!
Hello?
No, Lizzie, tutaj sobie rozmawiam z nią i mamy taki plan, że po prostu <laughs> nagramy taki filmik. Jaka jest różnica między polskimi mężczyznami, Polish guy, a English guy, co nie? No, jaka jest różnica? Mamy dużo, dużo takich, wiecie, fajnych planów, video fajne. Także no, poznacie trochę angielskiej tradycji, bo to jest fajne, żeby się tak wymieniać. Poddajcie jakiś pomysł, może macie jakiś fajny pomysł, co byście chciały wiedzieć, jaka jest różnica między Anglią a Polską, no to dawajcie pomysły. Weźmiemy to pod uwagę. Dobra, idę się odpicować. Jest, Lizzie?
Yes.
<laughs> No dobra, idę kawkę się napić. <laughs> Wariotki dwie, jesteśmy dwie wariotki. No dobra, no to na razie. Darek dostał taką paczuszkę, bo tam jakiś chłopczyk miał urodzinki i dostał bardzo dużo rzeczy.
It's called Leo.
A po co żeś wziął te rękawiczki? No pokaż, pokaż tu.
Oscar.
O, dostałeś kubek, no super. Co tam jeszcze dostałeś? Dużo rzeczy dostałeś. Takie coś, wow. Super. Ekstra. Dobra. Idziemy, jemy obiad i idziemy na imprezę, tak? Wow, i taki breloczek, super. Hanusia dzisiaj bardzo ładnie wygląda. Dobra, idziemy. Słuchajcie, właśnie wróciłam z dzieciakami i było tak sympatycznie, taka miła atmosfera panowała. Super, dzieciaki się wyszalały. No był ten basen, było dużo atrakcji, naprawdę jeszcze tam dzieci inne z osiedla się przyłączyły. My dorośli sobie pogadaliśmy o różnych rzeczach, a przede wszystkim o duchowości, o duchach, o medium, o tym, jak to tutaj w Anglii jest. Ja też tam opowiedziałam moją historię.
Także powiem Wam, że takie wciągające tematy były i oczywiście będziemy robić kontynuację na innym spotkaniu. No już czas po prostu gonił, musiałam wrócić, Misiek niedługo przyjeżdża, muszę tutaj dokończyć ten obiad, dzieciaki wykąpać, znaczy w sumie to one już są wykąpane, bo były w basenie, ale jeszcze mimo wszystko je umyję, ząbki sobie umyją, pójdą spać. Tam się tak naobżerały wszystkiego. Ja miałam swoje, jeszcze oni tam czymś zaserwowali. Także naprawdę było miło i sympatycznie i naprawdę trzeba do ludzi wychodzić. Naprawdę można świetnych ludzi poznać i jak macie wspólne tematy, to jest po prostu coś wspaniałego. Naprawdę miło czas spędziłam. No, także osobny vlog zrobię może na ten temat, bo wiele ciekawych rzeczy się dowiedziałam. No, to jest Anglik i on też wychował się w rodzinie katolickiej. No i tam dużo takich zagadnień zna, wiecie, o medium, o tym, o tamtym, o energiach demonicznych i tak dalej. Także mieliśmy dużo wspólnych tematów, naprawdę. I wydaje mi się, że tak jak Wam mówiłam, nic nie dzieje się bez przyczyny. Tak samo jeżeli chodzi o osoby, które do naszego życia wchodzą, to nie jest przypadek, to nie jest przypadek i wierzę, że ten chłopak też nie jest przypadkiem. No dobra, ale to na inny temat, na inny vlog. Teraz się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym dniu. Także trzymajcie się. Siemanko, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj, moi drodzy, witam się z mojego autka. Tak, kochani, z mojego autka, mojego BMW X5. Jest to rocznik 2012, jakaś to jest wersja M-Power, M-Sport. Jest to automat, tak jak Wam mówiłam. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z tego auta. Dzieciakom się bardzo podoba. Nawet wolą to auto bardziej niż auto taty, chociaż tata ma dużo bardziej luksusowe, ale nieważne, dla mnie jest jak najbardziej wystarczające, ja absolutnie nie narzekam. Zaraz Wam tu pokażę w środku. Jest troszeczkę zakurzony, bo wczoraj tutaj Oskar plądrował wszystko. Tak się garnie do jazdy. Zaraz Wam tu pokażę, kochani, jak to wszystko się prezentuje. Kierownica troszeczkę jest, kochani, zabrudzona, tak jak Wam mówiłam. Tak tutaj się prezentuje. O.
No, BMW czy Mercedes, no to jest fajna klasa. My jesteśmy ze swojego Volvo bardzo zadowoleni. Chcieliśmy Volvo, ale jakoś tak wyboru nie było. No Volvo były dużo droższe, te wersje, co chcieliśmy. Ten też tani nie był, ale nie był jakiś taki, wiecie, no z mega z wysokiej półki. Tutaj to, co widzicie, Misiek chciałby zrobić nowocześnie. Chciałby wymienić radio na takie, które się podłącza do telefonu. Nie wiem, co on tam ma w planach, ale coś tutaj unowocześni. No, także tak, kochani, czekajcie, ja sobie tu otworzę to wszystko. O, po otwarciu to wygląda tak, na dwa kubki. Tutaj jest miejsce na to, żeby sobie podłączyć komórkę, czy też, nie wiem, można sobie papierosa odpalić. Tak to korytko się tu prezentuje. Tak jak mówię, jest to automat. Tutaj też się otwiera tą część. To jest taka skóra, kochani, to jest prawdziwa skóra, nie ekoskóra. Taka w kolorze, kochani, beż, szary. Ładne autko, naprawdę ładne. Zaraz tu Wam resztę pokażę. Tak wygląda na dachu, przy lusterku. Tutaj są pas, airbag, poduszka powietrzna, światełka SOS. Nie no, fajne. Zaraz Wam pokażę resztę. O, tutaj wygląda z tyłu. Tutaj sobie coś można włożyć. Przepraszam, on jest teraz zakurzony, bo Oskar tutaj plądrował wszystko. Także jest tutaj nadmuch, super. My sobie tutaj unowocześnimy. Na pewno wycieraczki pójdą do wymiany. Jakieś lepsze kupimy sobie. Tutaj są siodełka. Tutaj z tyłu tak wygląda. Także też jest sporo miejsca. Te siedzenia się składają. No i z tyłu jest bagażnik. A tutaj jeszcze, kochani, czekajcie, nie widać tego. Tu też są światełka. Zobaczcie, jaka opona. Może tego tutaj nie widać na kamerze, ale powiem Wam, że ta opona jest tak masywna, taka szeroka. Kawał opony, powiem Wam, naprawdę. Ja się jeszcze nie spotkałam z taką szeroką oponą, wiecie? No, na tyle aut, co mieliśmy, to nie mieliśmy takich olbrzymich tych opon.
Naprawdę super. A wiecie, mój kolega mówi do mnie tak, wiesz, co znaczy BMW? Ta nazwa? Ja mówię, no nie wiem, no gadaj. Będą, czekajcie, będą mega wydatki. To prawda, w BMW trzeba zawsze dużo pieniędzy wkładać. Same części dużo kosztują, zdajemy sobie sprawę. Tutaj po 100 tysiącach, kochani, mil czy kilometrów trzeba cały rozrząd wymieniać. Tak to jest wpisane właśnie w tych BMW X5. Nie wiem, czy we wszystkich modelach, ale tak jest. I na pewno będziemy wymieniać, no to pewnie kilka tysięcy na to pójdzie, ale no tak to jest wpisane właśnie w tych X5. Liczymy się z tym. Chłopaki z tatą pojechali teraz na zakupy takie tygodniowe. Wczoraj Wam mówiłam we vlogu, kochani, że Misik pojechał po grilla najprawdopodobniej i się wcale nie myliłam. Rzeczywiście pojechał po grilla, ale niestety nie kupił tego grilla, dlatego że sprawdzał na internecie, tam w tym sklepie, pewien model grilla, taki na gaz, taki duży grill, bardzo duży, ale niestety nie było tego. I pojechał do dwóch B&Q, dlatego tak długo go nie było. Jeden był bardzo daleko, ten sklep, no ale przemierzył i niestety nie było tych modeli, co on chciał, więc wrócił z pustymi rękoma. Więc dzisiaj robimy grilla. Przyjeżdża też do mnie koleżanka na chwilę z córeczką, więc posiedzi na kawce, może też się załapie na tego grilla. Także mamy małego grilla jakiegoś, to uruchomimy. Dzisiaj też Maksiu, będziemy mu wyprawiać takie krótkie urodziny. On ma dopiero we środę, ale po prostu teraz robimy, no bo tata musi jechać do pracy niestety, więc tak to jest. No, także będzie dzisiaj wesoło, przyjemnie, a z dzieciakami wybieram się w kilka miejsc, jak będą mieli teraz wolny ten cały tydzień, także na pewno nagram jakiegoś vloga. Także nie wiem, czy będę kończyć już tego vloga, czy jeszcze nie. Idę szykować mięso, grilla już umyłam, przygotowałam, także czekam, aż przyjadą i będziemy rozpalać tego grilla, a Szarlotka teraz sobie zasnęła, więc korzystam z chwili. Podłogę tutaj trochę umyłam i tak się za chwilę naniesie. Wczoraj była koszona trawa. No i tutaj trochę te kurze powycieram. Ogarnę co nieco, nie za dużo, nie chcę tracić teraz czasu. No, dobra, to nic, to uciekam. To trzymajcie się, na razie.